O, witam kolegę, ktoś tu nóg nie robi.
A może ty robisz?
Nie, właśnie nie robię. Zostaniemy przyjaciółmi?
Tak.
No to chodź, już nie będziemy tych głupich przyjaciół robić. A, Jordan! Złamałeś nóżki.
Podjechaliśmy właśnie na myjnię i nie wiem, czy też tak macie, ale za każdym razem na tych myjniach samoobsługowych przychodzi do nas obsługa i się czepia o cokolwiek, że nie wiem, kabel od szczotki nie tak jest powieszony, że się jakoś tam zawinął, że już się piana skończyła, ty jeszcze szczotkujesz. Po prostu doczepiają się do wszystkiego, mimo że zostawisz tam, nie wiem, z siedem złotych na tej myjni, to zawsze muszą się przyczepić i wszystko im nie pasuje, nie wiem. Chyba mają takie coś, wiecie, w regulaminie pracownika. Muszę się przypier do każdego myjącego auto. Panie, kabel się panu zawinął. Co pan? Przyznajcie, no chyba nie myśleliście, że to ja będę myła auto. Dama z mewiczką.
Siemano, dzisiaj Was zabierzemy na zakupy. Pokażę Wam przykładowe produkty, które używamy w naszej diecie, w naszym planie żywieniowym, jakie według nas są dobre źródła białka, tłuszczy czy węglowodanów. Oczywiście jesteśmy na redukcji, więc pokażę Wam produkty, które używamy właśnie na redukcji, bo na masie one troszeczkę się na pewno różnią. I dzisiaj zabierzemy Was do Auchana, Ashona, Oszomo, Oszołoma, wiecie, różnie, różnie ludzie mówią, nie?
Uchona.
Auchana.
W zależności od regionu inaczej się wypowiada, także na pewno któryś, któraś z tych nazw Wam też podpasuje i skojarzycie, o którym markecie mówimy. Dlaczego Auchan, a nie Biedronka?
Dlaczego Auchan? Oliwia chce mi kupić mopa, żebym mógł sprzątać w domu, bo w Biedronce, czyli tu raczej żadne.
Oh yeah. Nie ma różowych, wiecie? Są tylko niebieskie. Ja bym chciała Danielowi kupić różowy. Jesteśmy już w środku. Zastanawiam się, czy wyproszą nas z kamerą, czy nie. Może jak ochroniarz nie zczai, to nas nie wyproszą. Jak zczają, jest szansa, że nas wyproszą i nie nagramy tego materiału, ale spróbujemy. Pierwszym zakupem, którego potrzebuję, jest taka forma żaroodporna do tartaletek. Nie wiem, czy w ogóle w Auchan jestem w stanie coś takiego dostać. Szukamy. Daniel znalazł idealny rozmiar dla siebie. Nie? Na raz idealna taka crumble.
Jedna babeczka, nie? Tak na redukcję jedną babeczkę i wystarczy, nie?
Udało się, mamy to. Chciałam troszeczkę większe, ale może na redukcję w sam raz taka porcja. Zabieramy.
Oczywiście nie ma jazdy samochodem bez dobrego Wunderbauma, a najlepiej o zapachu nowego samochodu i wtedy możecie jeździć nawet Seicento i czuć się jak w nówce, nie? To zaczynamy. Pierwszym źródłem węglowodanów jest, jak zobaczycie, świat glutenu. Od w śniadaniu zawsze zaczynamy od jakiejś, nie wiem, rogala albo bułki. Dlatego naszym źródłem węglowodanów na pewno będzie pieczywo. Dzisiaj go nie bierzemy, bo zawsze bierzemy z takiego osiedlowego sklepiku, który jest zaraz koło nas.
Mamy tu do góry. Pierwszym, można powiedzieć, napojem jest Cola Zero. Nie pijemy jej dużo, obstawiam jakiś litr dziennie, oczywiście do tego bardzo dużo wody, kawy, jakieś czasami herbaty, ale przede wszystkim ja osobiście jestem łowcą promocji, więc zawsze jak widzę jakąś dobrą promkę, to, to się rzucam.
Taka kola, czy też napoje słodzone zero, troszeczkę człowieka odciągają od słodyczy na co dzień, więc jeżeli napijecie się do posiłku takiej coli zero, to takie łaknienie w kierunku słodkiego na szczęście zanika. Patrzcie, już coś upolował. Ej, a to, to my jemy takie rzeczy na redukcji?
Sprawdzam, bo jakieś fajne Cheeriosy owsiane, więc może ma dobre makro nawet. Zobaczcie, mąka owsiana pełnoziarnista aż dziewięćdziesiąt jeden procent. To się rzadko zdarza, bo zawsze piszą, że jest mąka owsiana dwa procent na przykład, nie?
No, nie najgorszy składzik nawet.
A reszta i tak jest pszenica i gluten. Chociaż my glutenu się nie boimy.
Bierzemy?
Sprawdzimy. Do owsianki się nada. A ty co?
To jest kolejne źródło węglowodanów w mojej diecie, czyli wszelkiego rodzaju chipsy. Najlepiej największe paczki, jakie jesteście w stanie znaleźć. Różne smaczki, żeby się nie znudziło. Wiadomo, nie fajnie jeść dzień w dzień ten sam. Jedziemy dalej.
Odłóż to. Halo! Chociaż te akurat chipsy mają bardzo, bardzo dobre makro. Oven baked. O, zobaczcie. Jedynie piętnaście gramów tłuszczu, siedemdziesiąt węgli. No tam białka to nie ma co liczyć. Ale chodzi o to, że głównie tłuszczu jest bardzo mało. Więc Lay's Oven Baked approved. Jeszcze ci mało? Gruba.
Jeszcze Pringlesy, bo mają dużo smaków.
Z, one są pewnie wysokoproteinowe, nie?
Tyle, ile, pamiętajcie, bierzcie tyle, ile uniesiecie. A że ja ćwiczę specjalnie po to, żeby dużo unosić, to biorę wszystkie.
Kolejnym źródłem zdrowych tłuszczy w naszej diecie oczywiście są orzechy. My akurat stosujemy do naszej owsianki masło migdałowe, ale bardzo polecam Wam orzechy brazylijskie, orzechy laskowe, nerkowce albo migdały.
Jeśli chodzi o warzywa albo owoce, to raczej nie kupujemy ich w takich marketach. Wolę to kupić w sklepiku lokalnym, jakieś fajne pomidorki malinowe, kiszonki. Stosujemy też dużo owoców mrożonych, no i warzyw mrożonych w paczkach. Wtedy mamy troszeczkę większą różnorodność, co jest właśnie fajne na redukcji, ponieważ macie większy przekrój jakichś witamin, mikroelementów. No ale bananki weźmiemy. Patrzcie, on się nie boi ręki tam wsadzić.
Jeszcze
Ja bym tam naprawdę bała się rękę wsadzić, że jakiś pająk mnie ukąsi. Jesteś odważny, kochanie.
nie ma diety prawdziwego kulturysty bez bananów. Nie da się zrobić formy bez bananów. To jest ten anaboliczny składnik. Mówię Wam.
Co na szybko sprawdzimy, ile waży Daniela biceps. Hop.
dziesięć kilo, to sprogresowałem biceps. Jest.
Ładnie. Teraz zobacz, ile mój będzie ważył.
Ja myślę, że z dwa kilo, nie?
Czekajcie, pa-, patrzcie na ten mój.
Maksymalnie.
<laughs> Błąd!
<laughs>
Jezus, przekręciła wagę.
Jezus Maria. No. Tak, proszę Państwa, sprogresowałam biceps przez ten rok.
Wszystko przez te banany.
Wszystko przez te banany właśnie.
Ja akurat osobiście jestem typowym drapieżnikiem, czyli nie wyobrażam sobie diety bez mięsa. Oczywiście klasycznie kurczak, indyk, drób ogólnie, czy jakieś ryby możecie wrzucić, ale też od czasu do czasu czerwone mięso, jakaś wołowinka jak najbardziej na naszym talerzu ląduje. Albo na przykład wątróbka, też bardzo dobre źródło, szczególnie żelaza.
Jeśli chodzi o nasze ulubione wędlinki, na pierwszym miejscu serrano, super do jajecznicy czy na rogala i aż trzydzieści jeden gramów białka. Wędruje do koszyka. Kolejnym yy, mięsnym wyborem jest taki oto kindziuk z firmy Balcerzuk chyba. No, nie wiem, nieważne z jakiej firmy, ale nie wiem, czy kiedykolwiek próbowaliście, bardzo, bardzo smaczna wędlinka.
Mniejsza firma.
Troszeczkę droga, ale warto spróbować. No i ostatnie, zwykłe oszanowskie salami, ale jest produkowane przez Sokołów, też bardzo dobre, zabieramy.
Kolejnym dobrym źródłem białka jest oczywiście twaróg. My za dużo go w swojej diecie nie używamy, ale znajomi nam polecili bardzo fajny przepis, więc ląduje w naszym koszyku. No jeszcze bardzo fajnym zamiennikiem jest serek wiejski. Przede wszystkim dieta nie musi być skomplikowana, może być prosta, nie musi być droga. Więc takie na przykład łapiecie serek, do tego parę wafli ryżowych i garść orzechów i macie już skomponowany pełny, pełnowartościowy posiłek i możecie lecieć dalej.
A, prawie bym zapomniała. Oprócz twarogu znajomi mówili, że ma być boczek, biorę szynkę szwarcwaldzką, ponieważ ma troszeczkę mniej tłuszczu. Będzie to podane z makaronem, makaron z twarogiem, z smażonym boczkiem. Ja od siebie jeszcze jako inwencję twórczą dorzucę, dorzucę cebulę. Ponoć jest sztos. Tak się przyjęło, że mężczyzna zazwyczaj kobiecie jako prezent kupuje jakąś tam sexy bieliznę. Znaczy już abstrahując, dla kogo to jest prezent, stwierdziłam, że złamię dzisiaj stereotyp i wezmę jakąś seksowną bieliznę Danielowi. Patrzcie, jakie slipy eleganckie za cztery złote. Nie przepłacę. Bierzemy. Nie nosisz slipów? Nie?
Musimy się rozstać.
A kurczę. Myślałam. No widzicie, już wiadomo, dlaczego to nie kobiety robią takie prezenty mężczyznom.
Kolejnym źródłem białka, który używamy w naszej diecie, są oczywiście skyry. Tutaj są tylko owocowe, my używamy naturalne, bo mają dużo większą zawartość białka. E, bardzo fajne, dodajecie do tego na przykład dwie miarki białka w proszku i już macie super smaczny posiłek z wysoką zawartością białka.
Weźmiemy sobie jeszcze mleczko. Jeśli chodzi o mleko, to używamy takiego bez laktozy. Mimo że problemów typowo z laktozą nie mamy, ale tak prewencyjnie lepiej się po prostu na nim czujemy. Używamy go tylko i wyłącznie do kawki. A propos tych maseczek, to chyba to jest jedyna zaleta dla osób, które mają problemy z cerą, takich jak ja. <laughs> Przynajmniej przez chwilę nie widać.
Jajka muszą być w waszej diecie, jeżeli chcecie zbudować bardzo dobrą formę.
Ja na tyle odważna nigdy nie byłam, żeby z takiej lodówki sobie po prostu produkt nabrać, bo uważam, że ludziom tam z nosa może kapnąć czy coś i jest to bardzo niehigieniczne.
Temperatura jest sto stopni, tam się gile wytopią nawet.
Mm, pamiętajcie, sprawdzajcie zawsze czujnie wszystkie opakowania, żeby z pleśnią nie wziąć jakiejś niespodzianki. Tak, przypomniało nam się, że potrzebujemy ostrych papryczek i pietruszki do dzisiejszych krewetek. Zabieram, idziemy.
Bagieta czosnkowa do krewetek będzie pasowała idealnie. Więc bierzemy fajdę.
Idziemy jeszcze po jakiś makaronik, węglowodany i po gwóźdź dzisiejszego programu, czyli po mopa. A, takie sytuacje mnie zawsze śmieszą. Zobaczcie, ktoś dokonał życiowego wyboru. Odłożył nutellę, tak trzymać. Ale ja bym tak nie zrobiła.
No i kolejne źródło węglowodanów. Płatki orkiszowe, czy owsiane, czy jakieś jaglane. Wszelkiego rodzaju sobie zmieniamy. No i zaraz przejdziemy jeszcze oczywiście jakiś makaron, ryż albo kasza. Czyli tutaj standardzik, nic nie, nic nie wymyślamy.
Na bogato weźmiemy sobie barillę, makaronik, spaghetti. Jeśli chodzi o produkty do smażenia, to smażymy standardowo na oleju rzepakowym, nie mamy z tym problemu. Sporadycznie trafia nam się też pani oliwa z oliwek, ale raczej króluje u nas w domu rzepakowy. Wrapy są w promocji, też sobie weźmiemy mięso mielone, passata pomidorowa albo zblendowane pomidory.
Ale to są dla wegan.
A to nie, to idziemy, nara.
Dla wegan nie.
Kochanie, wybieraj.
Daj.
Do czego to? Do czego byś tego używał, może tak?
Do, do nabierania ryżu. Na posiłek. Hop.
<laughs> Ale to nie na redukcji, wiesz, a my na redukcję robimy zakupy dzisiaj.
Zamknięte.
Wybrał sobie. Będzie ci się ładnie nim sprzątało, na pewno niebieski.
To mój mop. Chodź! Idealne. Da się rozciągnąć i nawet sprzątnąć jeszcze tu z sufitu trochę. Tam pewnie brudno mają. Bardzo dobry z zasięgiem. Lekki. Można rzucać.
Sąsiadom będziemy mogli gołębie przynajmniej odstraszać z balkonów, nie?
Idealny. Bierzemy.
Czas na dział, do którego nigdy nie wchodzimy, ale do krewetek dzisiaj potrzebujemy wina. Pan nam polecił. Smakujemy sobie.
I to, co najbardziej lubię w takich dużych dyskontach, to właśnie z dwugodzinne kolejki, więc moja cierpliwość zostanie dzisiaj poddana niezłej próbie. A ogólnie jest na poziomie takie minus pięć, więc może kogoś zabija, może nie.
No to tak jeszcze jedno słówko ode mnie. Ja mam dzisiaj pierwszy dzień okresu. Jako, jakoś damy radę, nie?
Macie przechlapane.
<laughs>
Każde miejsce jest dobre, żeby dopompować łapę. Zawsze niestety Livia na mnie zwala czynność obierania krewetek, bo się boi tych odnóżek, nóżek i tak dalej. A że kupiliśmy kilogram, no to będzie trochę ściągania tych skorupek. Ale mam już wizję tego smaku, tych pysznych krewetek, to warto się poświęcić. Przejdę się na spacer może. A! A! Zjadłeś Jordana! Smaczne chociaż?
O, są główki. Bon appetit.
Czy balonem lubi czułki? On lubi wszystko.
Weź, bo ci w gardle stary stanie.
Mm.
No żeby nie było, że aż taką damą jestem, to pomogłam Danielowi. Chyba z godzinę bawiliśmy się z tymi krewetkami, żeby je obrać, wyciąć kręgosłupy, umyć. Ale już mamy wszystko gotowe, pokrojone, smażymy, jemy.
Ogólnie robienie krewetek to jest szybka sprawa, więc tutaj nie ma czasu do stracenia. Dosłownie trzydzieści sekund trzeba podsmażyć czosnek. Muszą się uwolnić aromaty i zaraz wlatują krewetki. No to wlatujemy.
Mmm, majstersztyk. Jesteś zadowolona?
Bon appetit! Zobaczymy, jak smakuje.
Ciepłe ciastko prosto z piekarnika, zimny lód. Czego chcieć więcej? Tym pięknym akcentem smacznego deseru kończymy kolejnego vloga. Jak widzicie, na redukcji w domu też można smacznie zjeść kreweteczki, crumble z owocami leśnymi.
Oh yeah!
Hop. A od jutra z powrotem redukujemy. Do zobaczenia za tydzień.